Proszę Państwa, jeszcze taka fajny dodatek. Bebe trochu guda po śląsku. Słucham.
Na Śląsku jest taka tradycja, że to hop utrzymuje rodzinę, a żona siedzi ino w doma.
<laughs> I co chłop robi?
Szmolec, czyli pieniądz w gwarze śląskiej.
Także Bebe już niedługo będzie Ślązakiem.
A jak jest grzeczny, to nie, to się nie nadaje na antenę.
A znasz jakieś potrawy śląskie?
Rolada wołowa z kluskami śląskimi w sosie grzybowym.
A jakieś z gwary słowa?
Krupniok.
I?
Cuk. Krupniok to kaszanka, cuk to pociąg. Ten, no. Czekaj, takie jeszcze. Bajtel to dziecko. O, jest fajne słowo ciepać. Może mieć bardzo dużo znaczeń.
Za 600 metrów. Na rondzie pierwszy zjazd.
Na przykład wungla do pieca można dociepać, śmieci można wyciepać, coś przez sitko można przeciepać, można kogoś ciepnąć, czyli przywalić komuś, luftnąć się, czyli się przejść. Życie się toczy w doma, w chałupie na dupie. Klupać to czyli na przykład można pukać, kotlety walić, to też można klupać powiedzieć.
Tam rozumiem, na co dzień tak mówią.
Ja.
A ja to co to jest?
Tak.
Po śląsku.
I po niemiecku, bo to jest, jak znasz niemiecki, to możesz się znaczenia słów śląskich domyśleć.
No, niemiecki skojarzyłem, ale
Pociąg, cud, żywcem jak cuk, żywcem jak po niemiecku. Kaj to jest gdzie, dokąd. Kaj idziesz, kaj mieszkasz. No praca, Arbeit.
po śląsku?
No a to rzadko akurat.
To oni mają więcej z Niemca niż z Polaka.
Chyba ja. Chyba ja. Czekaj, to będzie ten. Wonieć, pachnieć.
No, to po ukraińsku też wonić. Czy po czesku? No dobrze, to na razie, tak?